Cześć, jestem Kuba. Pokażę Wam dzisiaj, jak działa Magic GOO Balloon. My nie wiemy, jak to działa, ale przetestujemy to. Witku. To może niestety to trochę to potrwać, ale... O, udało się. Dobrze. W środku mamy, mamy y, naszą pastę do robienia balonów. O. I dmuchawkę.
Ale pamiętacie, gdy ja sobie poradziłem otworzyć właśnie takie coś?
I jak to działa? Tutaj mamy instrukcję w środku jeszcze. Dobrze. Jak to tylko jakiś inny. No, no, o. Dobrze. Tak oto wygląda taka mała instrukcja. Trzy kroki. Dobrze. Ja nic z niej nie rozumiem. Tak ona wygląda. Wykombinujemy coś.
<laughs>
Hmm. Dobrze. Mogę? Dobra. Proszę pastę. I co tu trzeba zrobić? Mm-hmm. Trzeba wziąć trochę pasty. Jeszcze jest zabezpieczona. Okej. U. Lepiej. Dobra. I co dalej? Um, co? Muszę coś takiego zrobić. Nie wiem. O? Nie wiem. To... O co tu chodzi? Jak się tego używa?
Pokażę.
Ślepi. Yy.
No.
E, jak się to robi? No jak? Co tu trzeba zrobić? Ja nie rozumiem tego.
Dobrze, zatrzymajcie teraz. I.
A tu Filip podobnie, weź to. Filipek, weź to.
Wiesz co?